Gwiazdko złota na niebios przestworze, witaj nam radośnie dzieciąteczko Boże! Znieś Was pełne dłonie nad głowy naszymi. My ci zaśpiewały poca ludzkich ziemi. Ci zaśpiewamy wesołymi tony Na kościółku Twoim uderzymy w dzwony. I tak dźwięczeć będzie pieśń radosna wszędzie, Hej, Koleuda, Koleuda, Hej, Koleuda, Koleuda. Świeci gwiazdka w górze cudnym blaskiem wieści, w żółtnie szopce matka syna pieści. Jezus dłonie niech nad prostacze głowy, błogosławi i cieszy radostnymi słowy. A z tuszkowie, mieli, pójdzie Jemu się pokłoncie, poproście panienki, kto ma w sercu dóle, kto ma łzy na twarzy. Tego on pocieszy, łaską go obdarzy. Oto lichrnik stary, śpiewną lichrę stroi, niechże zagra na niej pastuszkowie moi. Wszak Chrystus się rodzi, śpiewać nam się godzi, hej, koleuda! Kolèuda, hey kolèuda, kolèuda. Hey kolèuda, kolèuda. Hey co leuda, co leuda.